What? Jest inna prędkość znowu.
Ale jedź, bo ci jest zimno.
No. Fiutku, kurwa.
Jedź kurwa, tylko uważaj, żeby ci się kompresja nie odkręciła.
Skończ pierdolić, kurwa.
Albo nie zrób bramka na... Aż mi się bara nie chce rzucać, takie skostniałe łapy mam.
No, ja już się rozjeździłem. Uuu. Uuu. Łe.
Tarcie jaje zrobię niezłe.
Alta. Auć. Zahaczyłem o cyca.
Kurde, to jest jakiś progres od ostatniego czasu.
Czemu? A ja...
Tak, na całek, tak wiesz. Na słowo honoru. A dzisiaj pełno pizda.
Kurwa, no właśnie problem w tym, że nie jest pełna pi. <laughs> Ogólnie ten... Teraz pomiędzy... Jak z, z tego Continentala sobie założyłem tego Maxisa, to zawsze dawałem dwa kliknięcia hebla, teraz jeszcze pompuję, kurwa, do tego. Ue. Ej, nie wiem czemu, ale nie umiem się jakoś tak, wiesz, zgiąć, żeby tak w bok. Za mocno schamowałem niepotrzebnie, nie wiem czemu tak. W głowie se coś powiedziałem nie taki. <laughs> A! O, kurwa. No kurwa!
Widziałeś, kurwa, jak późno? Ale dobra, przynajmniej się odblokowałem, kurwa, bo coś nie mogę w chuj. Nie wiem czemu, nagle mnie tak kurwa blokada chwyciła.
O, jest odliczenie. Dzień dobry, w dzisiejszym vlogu Oskara. Pewnie to wstawi.
Tak.
Dzisiaj Oskar robi Jeep na swoim Nukeproofie Giga dwieście dziewięćdziesiąt karbonowym, lecz niestety trochę się spedalił, ponieważ ma koło dwadzieścia dziewięć, a także w nich mleko. Tutaj jak widać są młodzi zawodnicy, aka alkoholicy.
Nie muszą prowadzić auta, to kurwa chleją piwo, no.
Dokładnie, młodzi zawodnicy, alkoholicy, ale kurwa,
To jest soczek. To jest mojito soczek.
To jest garaż, kurwa, garaż to też jest piwo.
tutaj, tutaj mamy, tutaj mamy młodych alkoholików, a tutaj już siedzi stary, wytrenowany
Doświadczone.
Oni przyjeżdżają tu się pytać Arka, jak się pije.
alkoholik. No, dokładnie.
<laughs> O, kurwa, nie dolecę. E, no kurwa. O. Nie no kurwa. Raz mi wyjdzie tak, że przełożę giry. Raz w ogóle nie mogę puścić. Ja mam kurwa dosyć. Jest, kurwa! <laughs> O, kurwa, tyle się z tym, tyle się z tym ścierwem jebałem. W miarę taki... Ała! Przysmarowałem se girę. Dzisiaj cały czas na step-upie. Jutro dżem, to więcej będzie. Jutro będzie na pewno. Nagram dłuższy odcinek. Ała. Ty co?
Muszę staw skokowy rozgrzać.
Aha, okej. Okej.
O. Wow. Kurwa. Zahaczyłem y, tym y, łydką o siodełko. Jajca jak chuj. Auć. Micza zmienił kurwa te.
Pierdolone elektryczne przerzutki.
To nie jest wina elektrycznej przerzutki, maślaku.
Zrobi pan sztuczkę. Do czego? Zrobi pan sztuczkę.
No nie.
Sztu, sztuczkę pan zrobi?
Nie. Nagrywa mi się czy nie?
Nagrywa.
Aha, no to fajnie.
Pan sztuczkę zrobi, no.
Ja bym chciał whipa się w końcu nauczyć. Ja się kurwa boję trochę, bo nigdy nie umiałem wrócić whipa.
A jebnij we klipa, pokaż, jak się jeździ dla chłopaczków i...
A zrobię trochę inaczej może. Ała! <laughs> Z rano była inna prędkość niż teraz. Nie wiem, jak to się dzieje.
Zwalnia? Czy co?
Teraz jest zwalnia, zwalnia, no.
Idzie na dole.
Ach, no kurwa. Chyba na dzisiaj koniec, wiesz? Chyba dzisiaj kończę. Chyba dzisiaj już kończę. Elo, przyjechałem jeszcze na główny po Zyberta. I tam właśnie stoi. I właśnie idę po niego. I zaraz się zobaczymy. Elo.
Witam vlogera. Problemy masz z kamerą?
Elo. No, a tamtędy pójdziemy, bo ja tam trochę naokoło poszedłem niepotrzebnie. No nie wiedziałem, gdzie jest w ogóle peron pierwszy.
Dobrze myślałem. No widzisz, ja widziałem. Od razu wyszedłem.
No, fajnie.
Dobra, czekaj. Starczy już tego vlogu.